No nie, niestety jedna z nas odpadła i to była Oliwka. A mieliśmy tylko wygrać pieniądze. Nie wiedziałam, że tu będzie taka eliminacja. Zostałyśmy w czwórkę, w sensie w piątkę, ale pięcioraczki to już nie pięcioraczki, tylko czworaczki. Nie ma Oliwki, to wszystko wasza wina. Wy macie jakieś, nie wiem, dziwne zasady, a ten ochroniarz jeszcze tu stoi i nas pilnuje. Tam była, widzowie, gra zielone, czerwone, była lalka i Oliwka tam padła niestety. <laughs> O nie. Ja już nie chcę tu być! Proszę oddać moją córkę, co się z nią stało, liderze!
Kończcie ryczeć!
Jak mamy nie ryczeć?
Pamiętajcie, że ktoś z was wygra te pieniądze!
Ale pieniądze to nie wszystko! Ja już chcę do domu, ja już chcę zerwać tą umowę.
Nie ma zrywania umowy, teraz wsiadajcie, idziecie do następnej gry.
Co? Jaka jest następna gra? Ja nie chcę jechać, no! Ale naprawdę musimy to dokończyć?
Dowiecie się na miejscu. Do wozu!
Dobrze, dobrze, no idziemy, no! Ojej, gdzie my jesteśmy? Co to jest znowu za gra? To jest jakaś arena! O nie, zwycięska drużyna, czerwona drużyna, czyli co, my jesteśmy podzieleni na drużyny i będziemy się przepychać? No nie! Gdzie są moje pięcioraczki? One są gdzieś tam pewnie, wymieszane.
Dobrze, mamo, że ja jestem z tobą.
Dobrze, że ty jesteś ze mną, Krysiuniu. Musimy dać radę, ale przecież nie chcę też pokonać pięcioraczek, które właściwie czworaczek, bo jedna już odpadła. I co my mamy teraz robić? O nie, musimy się przepychać, tylko nie to! Ała, dostałam!
A ma...
Ała, dostałam!
Jakiegoś chłopaka wypycham.
Krysia! Krysia, musisz dać radę, bo zaraz mnie wypchną! Wypchną mnie! Ała! Dawaj, dawaj, wypychamy ich, musimy wygrać i uratować pięcioraczki, w sensie czworaczki. A masz, a masz, wypad, wypad, wypad mi stąd.
Popychają mnie ciągle.
O, masz, a masz, wypychamy ją, wypychamy.
A masz.
O, i teraz tego, teraz tego, o nie, a masz, o nie, wypchnęłam go, ale w złym kierunku.
Uważaj. Dobrze.
Musimy sobie dać radę. O nie, tu jest moja pięcioraczka, ciebie nie wypycham. O nie, pięcioraczka, ty nie masz ze mną rywalizować, ona mnie popchnęła.
O nie, wypchnęli mnie.
No, masz, teraz tego, teraz tego. O nie, nie mogę go dogonić. On mi ucieka. Co za jeden, a to wezmę. O nie, popchnęła mnie. Dawaj, dawaj, Krysia. Musimy jakoś dobrze złapać przeciwnika, tylko też nie możemy pięcioraczki <laughs> złapać, bo będzie kaplica. A ty odpadłaś?
Tak, ale oglądam z góry, mamo.
O nie! Tylko nie to! Ja nie wiem jakie...
Siostrami widzimy cię z góry.
A! Odpadłam! Zaraz odpadnę jeszcze, zostawcie mnie! A masz, dobrze, dobrze. Tutaj ta jedna dostała, teraz ładowanie, ładowanie i ja masz! <laughs> W siostrę muszę twoją, niestety muszę ją pokonać, jakie to jest trudne zadanie. Musimy się z tym zmierzyć, no i niestety... O nie, dostałam, patrz, patrz, a masz! Jest, wypchnęłam ją prawie, prawie, prawie. Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz ciebie!
Dawaj, mamo.
O, masz! Jest! No nie, ona mnie wypchnęła, co za gra! Puszczał mnie! Odpadłam. Niestety nie dałyśmy rady w tej grze. Ale może w następnej nam się uda, bo widzowie, jesteśmy teraz w gierce, w której mamy różne gry do przejścia i musimy dać radę. W rodzinie siła. Musimy to zrobić dla Oliwki.
Tak, musimy przejść ich jak najwięcej.
Tak, musimy to zrobić dla Oliwki. Musimy wygrać Squid Game jako rodzina I musimy uratować Oliwkę, która gdzieś jest uwięziona. Bo to jest niemożliwe, żeby ona padła. Patrzcie, ile pieniędzy. Oni tak obiecują pieniądze.
No właśnie.
Wybierzmy teraz grę. Jaką grę bierzemy, pięcioraczki? Będę cały czas mówiła pięcioraczki, ale tak naprawdę nie ma jednej z was.
To są jakieś światła.
Może to weźmy.
Może podłoga to lawa?
No to chodźcie. W to jesteście dobre, jesteście szybkie, zwinne, bo jesteście malutkie.
Tak, bo my zawsze po kanapach biegałyśmy.
No właśnie, więc teraz zagramy sobie w podłoga to lawa.
To na pewno wygramy.
Tak jest! Mamo! Co się dzieje? Co się dzieje? Tutaj jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo dziewczyn, bardzo dużo blondynek, aż mi się mylą te... O nie! Jesteśmy gdzieś.
Uuu, ale to jest prawdziwa lawa.
Ojej! No to jest prawdziwa lawa, tylko uważajcie. Zrób wszystko, aby nie spaść do lawy. Dobra. Dziewczynki, musicie dać radę, trzymajcie się! O, A, prawie ja sama spadłam!
Dobra.
O nie, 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 dobra, dobra, bo niektóre kamienie idą w dół.
A co tu trzeba robić?
O nie, właśnie nie wiem, skakać gdzieś, bo niektóre się zapadają.
O, trzeba uważać.
O nie, uważajcie, uważajcie!
No właśnie.
A! Ja cię nie mogę, to trzeba przetrwać, no nie! Źle prawie wskoczyłam. A! O! Dobra.
Dobrze, że nikt nie może popychać.
No, uważajcie, uważajcie, pięcioraczka, uważaj! Bo się robi tu.
Szybko, zmieniajcie.
Uważaj, uważaj, Oliwka nie ma, nie ma, niestety Oliwki, ale jest Nikola O! Jest Krysia, Nikola, Zuzia. O nie! To się zapada! Uważajcie, uważajcie, trzymajcie się.
O!
Nikola, Zuzia, Nela oraz Krysia. Musicie dać radę dla Oliwki, dla waszej siostry.
Damy radę, damy radę.
O nie, spadłam!
Nie, mamo!
Nie, nie przeszłam tej gry.
Dobra, my to wygramy.
Dajcie radę, dajcie radę, no.
My to wygramy, nie martw się.
Dobrze, dobrze, mam taką nadzieję. No musicie, musicie, potrzebujemy kasy, żeby ich potem szantażować, żeby nam oddali Oliwkę. Wow, zobaczcie, zobaczcie, ile mamy tutaj tej lawy.
Oddadzą na pewno.
Krysia, dasz radę, ty lubisz takie rzeczy.
Dam radę, dam radę.
Właściwie to przez Krysię i przez jej siostrę jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy, widzowie, bo one się chciały zgodzić, one chciały wziąć udział w Squid Game.
Zostałem tylko ja i jakiś gracz, mamo.
Słucham?
Tylko ja i jakiś gracz zostaliśmy. Jest, gra się skończyła!
Jest! Wygrałaś!
Wygrałam!
Brawo, jest! To kolejna kasa do naszego portfela leci! Woohoo!
Patrz, mamo, tańczę tam!
Patrzcie, jak tańczy pięcioraczka Krysia. <laughs> Krysia, brawo!
Wygrałam!
Gratulacje, jest!
Jest! Mamy kolejne pieniądze dla nas!
Pieniądze się nam przydadzą! Tak, przydadzą nam się pieniądze i znajdziemy dzięki kasie Oliwkę.
Patrz, jak dużo ich leci!
No naprawdę, jak prysznic pieniędzy! Teraz mamy, uwaga, uwaga. Nie wiem właściwie, co wybieramy. Co myślicie, dziewczyny? Może...
Ten most, tego mostu bym się bała, ale tu jakaś może na przykład ruszające ściany i tu chyba będzie się trzeba kształtem dopasować.
Dobra, to robimy to. Chodźcie tutaj, dziewczyny. Mamo, ja tu. O nie, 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 ty nie możesz iść tam. I tak większość głosów tak naprawdę decyduje, jaką gierkę wybierzemy. Dobra.
Jest!
Woohoo! Widzowie, klikajcie łapeczkę do góry, a my musimy znowu wygrać. Znaczy, nieważne kto, nieważne czy to będę ja, czy pięcioraczka jakaś. Ważne, żeby ktoś z naszej rodziny, tak? Bo potrzebujemy pieniędzy. Okej, dobra, o co chodzi teraz?
No, że ściany się zamkną i mamy coś tam uważać, ale ja nie rozumiem dalej, o co chodzi.
Będą ruszające się ściany. Ej, dobra, dobra, uważaj, uważaj, uważaj! Ła!
Aha, dobra!
Przeskakiwać trzeba! A ja myślałam, że się tu...
A tu teraz, uwaga, znowu kolejna!
O, nie, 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 nie! Teraz tu, uważajcie, uważajcie! O, teraz będzie coraz trudniej, coś myślę. Dobra, dobra.
No, tu kolejna idzie. Ej, ona z każdej strony!
No, musimy uważać! Uhu! I teraz gdzie idzie?
Uwaga, tu znowu biegnie!
Tutaj, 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 tutaj! Szybko! O, dobra, teraz środeczek!
Gdzie następna? Znowu tutaj.
Uwaga! I teraz pewnie z drugiej strony? Tak, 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 tu!
No tam, tam.
Uwaga, skaczemy! Wow! Dobrze, udało się.
Ej, to nie jest takie ciężkie.
No to nie jest takie ciężkie, ale zobacz, coraz szybciej to idzie i trzeba będzie coraz szybciej, coraz szybszy refleks trzeba mieć!
Ej, padają, mama!
Dobra, teraz tu, teraz z której strony?
Pole ten zmniejsza.
O, teraz z tej strony! Krysia, dawaj! Wow! Dobra, przeskoczyliśmy. Teraz tu kółko! Uważajcie!
Ej, coraz mniejsze mamy kółko do skakania, widzisz, mamo?
No, one się zmniejszają. Uwaga, uwaga, idzie kwadrat! Wow! Dobra, mamy.
Dobra.
Teraz z której strony? Tu idzie trójkąt!
Tutaj trójkąt.
Wow! Dobra, jest!
Hop. Tutaj różowy jakiś idzie, kwadrat.
Uwaga, uwaga! Szybko! Bo nie zdążycie, dawajcie! Ej, niektórzy...
Tu kolejny kwadrat.
No, no, no. Ej, niektórzy...
Ej, znowu pole się zmniejsza.
No właśnie, uwaga, koło!
Kółko po lewej.
Kółko! Wow, coraz wyżej. Jest świetnie, 40 sekund.
Kółko kolejne za nim.
Dobra, dobra, dobra. Wow! Jest!
No na prawo, trójkąt.
Trójkąt! Dobrze, dobrze. Dobry refleks masz, Krysia. Świetnie, świetnie, dobra.
I teraz za trójkątem.
Kwadrat! Wow! Jest! Okej, jeszcze 27 sekund, damy radę. Wow, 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 wow!
Kolejny kwadrat.
Dobra. O, trzeba było Dobra, dobra.
I kółko.
Teraz z tej strony. I uwaga! Jest, mamy to! I tu jeszcze trójkąt.
Trójkąt.
Uwaga, jest! Dobra. Jeszcze 14 sekund, widzowie, klikajcie łapeczkę do góry, uda nam się, musi się nam...
Kółko. O nie, pole się zmniejsza.
Trójkąt! Ua!
Zostańcie na czerwonym.
A! Dobra! 6 sekund, trójkąt! Dobra, mamy to! Uwaga! O, jeszcze tu trójkąt!
Dobra.
A nie, kwadrat to był.
Jest!
Jest, udało się!
Przeżyliśmy!
Ile zwycięzców! Ile osób tu przeszło?
Ale pieniążków nam dołożyli.
Naprawdę, 6 graczy. Musimy podzielić się pieniędzmi, ale to nieważne. Ważne, że wygraliśmy. Wow, zobaczcie, jak my tam tańczymy. Patty i pięcioraczka. Jedna i druga. A niestety dwie chyba odpadły, co? Wydaje mi się.
No, ale i tak tu jesteśmy.
No i tak jesteśmy razem.
Rodzinnie to wygrywamy.
Rodzinnie wygrywamy i się pieniążkami podzielimy, ale najważniejsze, żeby znaleźć Oliwkę. Widzowie, oglądajcie wszystkie odcinki, subskrybujcie kanał, bo będziemy szukać Oliwki, bo na pewno ochroniarz ją gdzieś schował. To nie jest możliwe, że ona tak po prostu padła. Ja w to nie wierzę.
No właśnie. I mamo, chowanego!
Choć co? Wchowanego? Wow, mamy nawet chowanego w Squid Game? No to spróbujmy. Jestem mega ciekawa.
Ja chcę, ale ja się schowam, ja się umiem tak chować.
No ja wiem, ty jesteś bardzo dobra w chowanego, więc spróbujmy sobie tej gierki. Ciekawe, kto będzie szukał, może ochroniarz albo lider. A my będziemy się chować, albo może...
A może ktoś z nas?
Ej, czekajcie! <gasps> Ja jestem poszukiwaczem.
Serio?
Tak. O nie!
O nie!
Ja chciałam się chować i wygrać. Ja jestem i pięcioraczka. Tu jest Zuzia. Jestem Zuzią <laughs> Ja cię nie mogę. Dobra, czekamy, aż gracze się ukryją. Mamy na to 14 sekund, czyli ja będę musiała wyeliminować swoich widzowie. 3, 2, 1. Uwaga i musisz znaleźć wszystkich graczy, inaczej przegrasz. Zbliż się do gracza, aby go wyeliminować. Dobra, lecimy! Jest, jest, pierwszego mam, pierwszego mam! Jest! Padł. Ej, weszło w niego i normalnie... Halo? Czemu on nie padł? Znalazłam go! Ale chyba stracił życie. Dobra, szukam dalej. Mam nadzieję, że się dobrze schowałyście. Pięcioraczki? Nie.
Ja bardzo dobrze jestem schowana.
Dobra, mam jedno, muszę ją złapać! Zatrzymaj się! Zatrzymaj się! Jest, złapana. Dobra. Muszę też udawać, że szukam, wiecie, nie? Żeby udawać, że chodzę właśnie wszędzie, że niby szukam, ale jak już znajdę moje dzieci, to na pewno ich nie będę chciała złapać. Zuzia, Zuzia! Pięcioraczka tu ze mną idzie. Zuzia, tylko nie łap sióstr, pamiętaj! Nie możesz złapać sióstr. Mają jeszcze minutę 23.
Mnie nikt nie widzi.
Dobra, tutaj jest jakieś wejście, a tu nikogo nie ma. No to świetnie, dobrze, dobrze się schowałaś, Krysia, o to chodzi. Już wolę, żebyś ty wygrała, niż żebym ja wygrała.
No.
Poświęcę się.
Ale też szukaj, to więcej pieniędzy będziemy miały.
Tak, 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 im więcej osób znajdę, bo słuchaj, jest 16 graczy. Wow, naprawdę dużo się tutaj ukryło. My znaleźliśmy dopiero 4, bo Zuzia cały czas ze mną chodzi. Zuzia, musisz iść trochę sama, idź poszukaj sama. Czekaj, nie możemy tam do góry wejść? I do góry nie można wejść po tej drabinie, ale dziwne. Dobra, szukamy dalej, szukamy dalej. Czy można wejść na drzewo? To wcale nie...
Gdzie jesteś, mamo?
Jestem koło takiej stodoły czerwonej.
Aha.
Tam u góry ktoś... O nie! Zblokowałam się. Dobra, widzę, że ktoś na dachu biega. Patrzcie, tam ktoś jest. Jak tam dojść? Dobra, zaraz tam dojdę. Pójdę z tej strony, uwaga.
To 30 sekund.
Tak jest, dobra, mam, łapać ją, łapać ją! Łapać ją! Tylko nie wiem, czy to nie była moja. Gdzie jest?
A to ty nas nie widzisz?
Widzę, bo wszyscy są tak samo ubrani.
Aha.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? A ty gdzie jesteś w ogóle, Krysia, ukryta? W jakimś drzewie czy coś?
Ja byłam na stodole, ale jak zobaczyłam, że tam jesteś, to uciekłam.
Dobra, dobra, to widziałam, że to...
<laughs> A teraz byłam w drzewie.
O nie! Chowający się wygrali. Niestety, znaczy no to dobrze, bo ty tam byłaś. To bardzo dobrze, dla was pieniążki się przydadzą. Zobaczymy sobie jeszcze jedną gierkę, jak nam pójdzie. No, jakoś tam wygrywamy jakieś pieniądze, będziemy musieli to potem podsumować. Wow! Kasy ile!
Ale pieniążków!
Wow, to się wszystko nam przyda. Na co my wydamy tyle kasy? Ja nie wiem. Ciekawe. Ciekawe bardzo. Ej, Liv...
Na słonia!
Tak jest, na słonia właśnie!
To teraz?
Na słonia, niespełnione marzenie świąteczne. Dobra, wybieramy sobie teraz może... Co wybieramy?
Mi obojętnie.
O, chodźcie to, chodźcie tu. Może to weźmiemy.
Dobra.
Zobaczymy sobie, jak nam pójdzie w tej gierce. Może to będzie coś fajnego. Więc widzowie, oglądajcie do samego końca i zobaczymy na końcu, ile kasy wygrałyśmy. Mam nadzieję, że dużo. Mamo, boję się!
Ciekawe, co w tej gierce będzie trzeba robić.
Nie poddawajcie się, dziewczyny, dacie radę. O nie!
O nie, to to!
To jest to! Światła wkrótce zgasną. Wszyscy otrzymacie broń, aby chronić siebie lub wyeliminować innych graczy. Ja nie chcę was wyeliminować.
O nie, mamo, trzymajmy się razem!
Tak, trzymajmy się razem. Gdzie jesteś, Krysiunia?
Na środku, obok ciebie.
O nie, ja nic nie widzę. Totalnie ktoś mnie dziabnął! Co? Ktoś mnie dziabnął, a ja nic nie widzę.
Ej, o co chodzi? Ja też nikogo nie widzę. O, teraz tak.
A dostałam. Ktoś do mnie się zbliża, wynocha stąd. Zostawić mnie i moje pięcioraczki. O nie, ktoś pada tam! Tam pada. To jest.
Mamo, ktoś mnie dopadł.
O nie, naprawdę? Uważaj, bo ty jesteś na środku.
No.
Uciekaj, uciekaj. Kto to jest? Zaraz dostanie. Ktoś tutaj zaatakował moją pięcioraczkę. A masz, a masz, a masz. Zaraz cię dopadnę. Dobra, czekajcie. Ale to jest creepy. Strasznie ciemno, nic nie widzę, nic nie widzę. Tutaj ktoś, patrzcie. Aha! Muszę kogoś wyeliminować, ale zobaczcie, ta osoba w ogóle stoi, on się nie rusza. Co jest dziwne to. Jakiś podstawiony gracz. A! A! Jeju, prawie dostałam, jeszcze minutę muszę przetrwać. O nie! Tylko nie to. 11 graczy.
Ej, jeden gracz kampi tak na górze na światłach.
Ja też wskoczę jakoś na górę. Gdzieś tu można wskoczyć? Jeszcze 50 sekund. O nie, zostawcie, zostawcie, zostawcie!
Dasz radę.
Tylko mi nic nie róbcie. Tutaj ktoś walczy z moją pięcioraczką? O nie, zaraz komuś dam.
Dawaj, mama.
Tutaj ktoś był. O, masz. Padł ktoś? O nie, dostałam! <gasps> Ale mnie wywalił ktoś. Dobra, ja już jednak nie podchodzę tam. Ja nie pyskuję, nie mądruję się. Dobra, tu jest jakaś pięcioraczka. Ciocio! Nie wiem, czy ty jesteś pięcioraczką, bo tak średnio widzę. Ale nic mi nie rób. Nic nie rób. Nie ruszaj się. 16 sekund zostało. Uważajcie, dacie radę, musicie przetrwać. Dacie radę.
Mamo, jak na razie nikt do ciebie nie biegnie. Jesteś bezpieczna.
No dobrze. Dobrze, dobrze, super. 5 sekund zostało. Pieniądze, pieniądze. Musi jak najwięcej z nas przetrwać w danej grze, w danej rozgrywce, żebyśmy jak najwięcej zarobiły. I co?
Tak.
Jest.
Koniec?
Przetrwałam.
Jest, udało się.
Jest! Udało się! Dobra, czyli wszyscy jesteśmy cali i zdrowi. Zarobiłyśmy trochę kasy, no i czekamy teraz na wypłatę, widzowie. Zobaczymy sobie, co będzie w kolejnym odcinku. Musimy jakoś się zmobilizować i poprosić, żeby wróciła Oliwka, więc będziemy rozmawiać z liderem, z ochroniarzami. Udało nam się przetrwać, więc oglądajcie kolejne odcinki, będzie się działo. No i czekamy na znalezienie Oliwki.